Czasami nasze życie przypomina szachy, w które tutaj z Pawłem usiłujemy grać, albo przynajmniej udajemy przed wami, że gramy. <laughs> Przypomina partię szachów, którą my z Panem Bogiem chcemy grać, ale zapominamy, że On jest najlepszym szachistą na świecie. Dlaczego te szachy? Bo dzisiaj liturgia słowa narzuca nam trochę temat pokory i posłuszeństwa wobec Pana Boga, ale z drugiej strony wolności człowieka. Wydaje się na pierwszy rzut oka, że nie da się tego pogodzić ze sobą.
No właśnie, bo my bardzo często byśmy chcieli coś ugrać, nie, z Panem Bogiem. A tymczasem nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby się z Nim jakoś tutaj spierać, chociaż czasami tak to wygląda w naszym życiu. Bardzo ciekawe jest to, że mamy dzisiaj w Ewangelii tych dwóch synów. Jeden rzeczywiście przyjmuje ten plan ojca, co prawda po czasie, a drugi po prostu no, gra, nie? Gra przed nim. Mówi, że tak, idę panie, ale zobaczcie, jak się zwraca do niego właśnie panie, nie? Kto się zwraca do swojego ojca słowem panie? No to jakby...
No chyba, że tak ironicznie. Panie, co pan?
No właśnie. <laughs> Ale wyraża to pewien taki dystans w relacji z tym ojcem, nie? Że niby tu przed ojcem tak gra takiego, rzeczywiście idę panie, nie? Niby cię tutaj szanuję, tak się do ciebie zwracam.
<laughs> Pokornego.
Tak, ale tak naprawdę nie idzie. A ten drugi z kolei jest sobą. Nie? Potrafi powiedzieć nie chcę, no bo nie chciał, ale potem rzeczywiście idzie, nie? I pytanie, do którego z tych synów nam jest bliżej, nie?
Bo właśnie jak dotykamy tematu pokory, to wydaje nam się, że człowiek pokorny to jest taki, który tylko właśnie wszystkim przytakuje, który się skłoni niziutko i zrobi to, co mu każą. A tymczasem taka prawdziwa, to może być bardzo fałszywa pokora właśnie.
Mhm.
To po tym pierwszym synu właśnie widać.
Bo w środku tam potem się coś dzieje, nie?
Bo w środku człowiek się cały gotuje, tak? I wychodzi cała z nas później pycha, ale na zewnątrz chcemy być dobrzy. Człowiek pokorny to jest ten, który z jednej strony zna swoje słabości, jest ich świadomy, wie, gdzie są jego ograniczenia, ale z drugiej strony też zna swoje mocne strony, wie, na co go stać i potrafi swoje talenty wykorzystać. Czyli prawdziwa pokora to jest po prostu stanięcie w prawdzie o sobie.
Prawdzie.
A to, co nam przed Panem Bogiem, tak mi się wydaje, to, co nam przeszkadza stanąć w prawdzie przed Nim, to jest często nasz wstyd. I właśnie w pierwszym czytaniu dzisiaj padają takie słowa, że nie musisz się już wstydzić swoich grzechów.
Przed Panem nie musimy się wstydzić naszych słabości, bo my czasem, no jest taki odruch, tak? Mamy jakąś ranę, jak ktoś by chciał nam zaraz pokaż, pokaż, co tam masz, grzebać, to my będziemy się zasłaniać. I tak czasem robimy przed Panem Bogiem, a tymczasem On chce nam powiedzieć, wiem, że cię to boli, ale pokaż mi to, bo ja się potrafię tym zająć, potrafię to uleczyć, uśmierzyć twój ból. I to trzeba w sercu, te granice przejść, żeby Bogu właśnie zaufać, że On jest dobrym lekarzem, dobrym ojcem, że nie chce nas skrzywdzić po prostu.
Kiedy mówimy o tym stanięciu w prawdzie, to też mi się przypomina siostra Faustyna Kowalska, do której Pan Jezus powiedział konkretnie: oddaj mi swoją nędzę, nie? Oddaj mi swoją nędzę, to co w tobie jest słabe i nie wstydź się, nie? Nie musisz tego zakrywać przede mną po prostu, nie? Czyli mam świadomość swojej słabości, ale staję w prawdzie, tak jak ten syn z Ewangelii, nie chcę, po prostu nie chcę, nie? Nie chce mi się modlić dzisiaj na przykład, nie?
Tak.
Ale Panie, ja Tobie to oddaję, nie to, żeby po prostu się nie modlić, tak, że nie chcę i teraz za tym idę, o i będzie fajnie, ale czasem tak się dzieje, ale szukamy takiej okazji do tego, żeby się nawracać, żeby to się w naszym życiu zmieniało z pomocą Bożą, nie?
I też czasem tak się dzieje, no.
Nie tylko właśnie, żeby grać przed Bogiem, żeby coś ugrać, że teraz będę miał, o właśnie, będę mówił tak, Panie, idę, Panie, zrobię, nie? I wszystko. Ale chodzi właśnie o to, żeby nie stanąć w prawdzie o tej swojej nędzy, żeby nie było tak, że my tym naszym uśmiechem czy takim właśnie graniem przykrywamy coś, co jest w nas, nawet taki bunt. Dzisiaj o tym buncie też pierwsze czytanie mówi, nie? No właśnie.
Właśnie i dlatego też Jezus mówi słowa, które mogą się wydawać trochę skandaliczne zaraz po tej przypowieści o dwóch synach, krótkiej, że celnicy, nierządnice wejdą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Ale dlaczego? Dlatego,
Że są sobą.
że są sobą, mówią o swoim grzechu, nie wstydzą się tego, boli ich to, ale wiedzą, że w swojej wolności mogą zaufać Bogu, oddać siebie.
Mhm.
I to jest prawdziwa pokora. O taką pokorę się módlmy.
Tu oczywiście też trzeba bardzo uważać, bo żeby się nie zatrzymać tylko na tym, że ja uznam, tak, Panie, jestem nędznikiem, jestem grzesznikiem i tyle, Ty mnie kochasz. I teraz założę ręce i nie muszę nic robić, nie?
Nie, to jest pierwszy krok.
Nie, nie chodzi o to. Tak, nie chodzi o to. Jest to pierwszy krok do tego, żeby coś zmienić, nie? Czyli ja staję w prawdzie o sobie, nie żeby w tej prawdzie stać całe życie i nic nie zrobić, ale staję w prawdzie o sobie, żeby coś się we mnie zadziało, nie?
Mhm.
Żeby pozwolić Bogu działać we mnie, żeby się nawracać po prostu.
Właśnie. Nie wystarczy zasiąść do szachów, żeby już świetnie grać. Jest to pierwszy krok, żeby dopiero tej trudnej gry się nauczyć. Podobnie też jest z relacją z Panem Bogiem. Nie bójcie się Go, nie bójmy się Go, ale oddawajmy siebie całkowicie.
Nawet jeżeli coś jest gorzkie w nas, Bóg to wypełni swoją słodkością.
Matko, ale żeś zakończył pięknie. Do zobaczenia jutro.